Siemanko czołem. Znowu śniegu narypało. Biorę się tu za odśnieżanie. Maszyna rozgrzana. No to lecimy. Niestety tu mam ręczny. O. Trzeba sobie tu pomachać. Tak więc do odśnieżenia takiego placu. Taki traktorek. Jak najbardziej. Słuchajcie. Z tym. Robota idzie. Tu sobie jeszcze podgarnę. Wiecie co, przy takim śniegu daje radę bez problemu. Tu sobie można zablokować gaz, żeby dało się zsiąść, bo tu jest czujnik w fotelu. Odcina zapłon jak się wstanie, ale jest taka blokadka. Słuchajcie, nie chcę tego całego placu nagrywać, bo to nie każdy obok chce, żeby było go widać. Natomiast no widzicie, z takim śniegiem to jest mokry śnieg strasznie. Nie jest go jakoś tam specjalnie dużo, ale bez problemu daje radę. Większym też, słuchajcie, jedyną wadą tego traktorka jest waga. Oczywiście łańcuchy obowiązkowe. Kamera może nie oddaje tego dokładnie, ile tego śniegu jest. Ale słuchajcie, on daje bez problemu radę. Jedynym problemem jest waga. W tym sensie, że po prostu jest lekki, nie? I koła mielą. Jak było dużo śniegu tutaj, kolega siadał z tyłu tu na skrzyni i wtedy on pchał bez problemu, nie? Dobra, lecę dalej. Myślę sobie też może Jak będą duże śniegi, żeby jakieś obciążenie dołożyć sobie. Z tyłu tam jest takie miejsce na hak. Można sobie coś tam powiesić. Dobra. Się włączę, to tak tyle, ile mogę pokazać. No, plac odśnieżony, słuchajcie, także maszyna się spisuje. No jeszcze raz, na razie.